Witam Was w tą piękną, słoneczną pogodę. Czas zacząć nasze już ostatnie w tym roku szkolnym zajęcia. Witam Was, wszyscy są, na zabawę już czas. Jesteś ty, jestem ja. Raz, dwa, trzy. Pięknie, a skoro tak pięknie świeci słońce, zaśpiewajmy piosenkę o naszej wędrówce. Gotowi? Maszerują dzieci drogą, raz, dwa, trzy. Prawą nogą, lewą nogą, raz, dwa, trzy. A nad nimi słońce świeci i uśmiecha się do dzieci, i uśmiecha się do dzieci, raz, dwa, trzy. A nad nimi słońce świeci i uśmiecha się do dzieci, i uśmiecha się do dzieci, raz, dwa, trzy. Wspaniale, słuchajcie, czas na naszą piosenkę, którą poznaliśmy tydzień temu. Gotowi? Na wycieczkę dzieci jadą, raz, dwa, trzy. Z wielką pompą i paradą, raz, dwa, trzy. A mamusie ciągle płaczą, że swych dzieci nie zobaczą, że swych dzieci nie zobaczą, raz, dwa, trzy. A mamusie ciągle płaczą, że swych dzieci nie zobaczą, że swych dzieci nie zobaczą, raz, dwa, trzy. Na wycieczki wciąż jeździmy, raz, dwa, trzy. I się wcale nie boimy, raz, dwa, trzy. Czasem się przygoda zdarza, ale nas to nie przeraża, ale nas to nie przeraża, raz, dwa, trzy. Czasem się przygoda zdarza, ale nas to nie przeraża, ale nas to nie przeraża. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, rozgrzeliśmy się piosenkami, to czas rozgrzać jeszcze naszą buzię. Gotowi? Przywitajmy się z panem języczkiem. Blum, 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 blum. Pięknie. Słuchajcie, dzisiaj porobimy śmieszne miny, bo jak świeci piękna pogoda, to my jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni i się lubimy śmiać. To dzisiaj się uśmiechamy od ucha do ucha. A teraz mamy smutną minę, kiedy pada deszcz. Kiedy jest burza, ja mam zawsze taką minę, bo bardzo się jej boję. To spróbujemy jeszcze raz. Świeci słońce, pada deszcz. I kiedy jest burza, jesteśmy... I jeszcze raz. Świeci słońce, pada deszcz. Kiedy jest burza, no i kiedy świeci to słońce, to się uśmiechamy i śmiejemy. Uwaga. Hi, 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 hi. Ha, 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 ha. Hi, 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 hi. Ha, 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 ha. Hi, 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 hi. Ho, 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 ho. Hi, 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 hi. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Spróbujmy jeszcze raz. Hi, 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 hi. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Pięknie, a kiedy jesteśmy zadowoleni?
To idziemy do zoo i tam mamy nasze małpki. I małpki skaczą hop, hop, hop i wołają hu, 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 hu. I mamy tam też słonia, który ma trąbę i woła tu, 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 tu. I mamy żyrafę z długą szyją, która cały czas je zielone liście. Munch, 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 munch. Wspaniale. Słuchajcie, poćwiczyliśmy naszą buzię, to teraz pożegnajmy się z panem języczkiem.